Już podczas ostatniej wymiany płynu w rozdzielaczu taki żur poleciał wraz z częściami zębatek, co mnie zmobilizowało do wymiany całego rozdzielacza. A tu właśnie ciekawostka. Jeden z fragmentów zębatki. Ciekawy jestem, co tam w środku drzemie. Jakieś większe części, które nie były w stanie wypłynąć przez otwór spustowy oleju. Ale to na pewno rozbierzemy, na pewno sprawdzimy, co tam w tym rozdzielaczu drzemie. Żeby się dobrać do rozdzielacza, musimy pościągać wszystkie osłony. U każdego wiadomo, będzie to trochę inaczej wyglądało. Ale kiedy już mamy na wierzchu cały spód silnika, musimy odkręcić korek spustowy oleju od rozdzielacza i od skrzyni biegów. Awaria rozdzielacza objawia się bardzo głośnym szumem, takim, że już praktycznie powyżej 40 km na godzinę nie da się rozmawiać w samochodzie. Do tego bardzo szybko przegrzewa się napęd i nie zawsze chce działać. A no, zdiagnozowałem to w taki sposób, że podczas ostatniej wymiany oleju w rozdzielaczu wraz z olejem wypłynęły kawałki zębatki. Nie mówiąc już o tym, że sam olej w rozdzielaczu był wręcz grafitowy cały. No i tym razem słychać, że również jakaś zębatka poleciała. Olej, mimo że stosunkowo niedawno był wymieniany, wygląda tragicznie. No i ewidentnie jest go bardzo mało, aczkolwiek nie ma śladów, żeby gdzieś coś wypłynęło. Wprawdzie olej ze skrzyni był wymieniany razem z wymianą sprzęgła, tudzież wymianą oleju z rozdzielacza. I ogólnie jest wszystko prawie świeże, ale skoro trzeba spuścić przy wymianie rozdzielacza, no to też nowy wypada wlać do skrzyni olej. A olej ze skrzyni, na szczęście olej ze skrzyni wygląda bardzo dobrze, więc nic pomiędzy rozdzielaczem a skrzynią nam się nie przedostaje. To jest bardzo dobra wiadomość dla mnie. Skrzynia nie oberwała w żaden sposób.
Sytuacji, bo to jest, zdaje się, zupa kwaśniewskiego, ale to nie
Tak, teraz odkręcimy wał. 4 śruby, 15 bodajże.
profesora Kwaśniewskiego, pastora, który właśnie Dzisiejszego spotkania, które już za kilka minut.
Tak, nie musimy całego wału odkręcać. Niech sobie leży na wzmocnieniu na sankach. A my tymczasem odkręcamy koło, podnosimy samochód i uwalniamy półośkę prawą. No zdecydowanie najszybciej będzie odkręcić końcówkę stabilizatora plus dwie śruby amortyzatora. Myślę, że uwolnimy na tyle półośkę, że zejdzie nam z rozdzielacza. No, zgodnie z oczekiwaniami. Przewód hamulcowy nie jest napięty. Wszystko nam się tutaj trzyma. I półośkę udało się bez problemu ściągnąć. Także wracamy na dół. Raz, dwa, trzy śruby reduktora. Odkręcamy z całą podporą, nie odkręcamy tych śrub, potem je odkręcimy podporę. Jedna i druga na górze. I reduktor jeszcze na górze ma jedną śrubę, do której będzie najcięższy dostęp. Plus obawiam się, że jedna śruba jest schowana od spodu pod osłoną, ale to dopiero jak zdemontuję pozostałe śruby, to będę wiedział, czy jeszcze ta jedna śruba tam faktycznie jest i czy trzyma rozdzielacz. Jeszcze jedna śruba została. Tak głęboko schowana. Czy ją widać? W samym rogu. Tego użyję długich przedłużek. No i postaram się od tej strony dostać do niej. Taki patencik z udarem, który ze śrubą sobie poradził bez problemu. Na szczęście na tyle miejsca było, że ten udar się zmieścił i śrubę wykręcił.
Dalej zespół od tej nowej, mądrej
No tak, spróbuję się dostać tam do tej jeszcze jednej śruby. To jest taka blaszka na czterech śrubach trzymana, która zasłania wszystko. No z kolei śruba jedna jest schowana za maglownicą, więc błędne koło. Trzeba było podnieść trochę silnik, żeby się do śruby dostać.
Szokujące to jest raz, a dwa, że straszne.
A co się pod tym kryje, to i tak się dowiem dopiero jak odkręcę tą blaszkę. Tak, no i to był strzał w dziesiątkę, bo jest faktycznie jeszcze jedna śruba, która trzyma. To jest jeszcze jedna śruba, która trzyma rozdzielacz. Ale jak ją odkręcić, to będzie naprawdę wyzwanie. Jest bardzo, bardzo mało miejsca. Bardzo mało miejsca. Teraz pokażę. No i spróbujemy się jakoś dostać kluczem.
Godzina walki ponad. Musiałem wyciąć taki mały rowek, żeby mieć ruch, dostęp do ruchu kluczem. Taki malutki fragmencik, ale pozwolił na odkręcenie śruby. Kluczem się można dostać. I śruba już się rusza, także ostatnia śruba i ściągam rozdzielacz. Nie wiem, czy słychać różnicę w pracy. Tu słychać tylko delikatny ruch mechanizmu. Natomiast tu ewidentnie i opór ruchu jest dużo większy i słychać, że coś w środku mocno obciera. Ale na to, co obciera, przyjdzie czas jeszcze zobaczyć, jak założymy nowy reduktor. Zostaje jeszcze przekręcić łapę reduktora, łapę rozdzielacza i zamontować wszystko z powrotem. Delikatnie muszę dobić rozdzielacz. Jest taki mały garb, który można bezpiecznie uderzać. Drewniana belka plus młotek, żeby ładnie przylegał do skrzyni. Tak jak odkręcałem, tak teraz przykręcę przedłużką i udarem górną śrubę.
A ta nieszczęsna blaszka została, która nam jedną śrubę <laughs> ukrywała. Przykręcimy i można zacząć zalewać układ i skrzynię biegów, i rozdzielacz. Płytka na miejscu, więc de facto mamy wszystko skręcone. Zostało zalać olejem, czyli jeszcze raz odkręcamy korki i sposobem znanym z poprzedniego filmiku o wymianie płynów napełnimy, jeżeli chodzi o skrzynię. Nie wiem, czy widać, nie widać. A motylek jest tutaj w górnej części. Napełnimy tak samo, no strzykawą będzie trzeba pewnie z 20 razy ją napełnić i wstrzyknąć. Ale spokojnie, ogarniemy, mamy czas.
By mieć udane wakacje, zabierz ze sobą Dulcobis czopki. To gładki sposób na zaparcie. Działają średnio po 20 minutach. Dulcobis czopki.
Mamy nowy olej w skrzyni, nowy olej w rozdzielaczu. A poskładane, mam nadzieję, że wszystko. Ostatni element to przykręcenie wału z powrotem. I tyle. Jedziemy zobaczyć, czy dalej szumi. Mam nadzieję, że nic się nie rozsypie zaraz po ruszeniu. I teraz zabieramy się za rozkręcanie mostu. Chyba najciekawszy punkt całego przedsięwzięcia. Zobaczymy, co drzemie w środku. Tutaj mamy całą zębatkę w całości, ale już w środku widać, że pokruszona jest zębatka środkowa. Czy to będzie widać? No, tylko rozbieramy dalej.
No cóż, jest całe poobgryzane. Działało, ale miało prawo szumieć. Element nadawał się już tylko i wyłącznie do wymiany. Łożysko też już było rozsypane. Też już powoli ślizgi wysypywały się, nie trzymały w miejscu. Więc najwyższa pora, żeby to wszystko wymienić. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i wpadajcie na naszą stronę na Facebooku, konto na Instagramie oraz grupę facebookową Duster Off Road Team Poland. Do zobaczenia.